Słuchajcie, zanim zaczniemy nagrywać regularny odcinek i skompletujemy pełny skład kanapy, to dosłownie przed momentem przyszło nam pytanie od pana Pawła na naszego maila. Ja myślę, że akurat mamy odpowiedni skład, żeby odpowiedzieć na to pytanie, bo to pytanie jest jakby takim follow-upem tego, o czym dyskutowaliście ostatnio na temat podróży w czasie. Skomentowaliście, że podróż w czasie wstecz nie jest możliwa, natomiast czy nie jesteśmy w stanie przy nieograniczonych środkach spowolnić upływ czasu, na przykład sobie, dzięki czemu względem jednostek, które nie uległy spowolnieniu, będziemy osobami z przeszłości. Konkretnie odwołuję się do zjawiska dylatacji czasu. Jeśli to nie problem, prosiłbym o uzasadnienie, dlaczego nie jest to możliwe dla tego zjawiska. Więc myślę, że to taka szybka, szybka piłka.
Szybka piłka.
Możemy to jeszcze raz przypomnieć, że owszem, podróż w czasie w tył z wielu względów nie jest możliwa, choćby właśnie ze względu na pogwałcenie kauzalności, przyczynowości, to jest, że tak powiem, logiczny problem. Natomiast podróż do przodu przyspieszona, no bo o to chodzi, my wszyscy podróżujemy w czasie do przodu, ale przyspieszona podróż w czasie owszem jest możliwa. Na tym polega choćby słynny paradoks bliźniąt. Czyli jeżeli znajdziemy się w układzie silnie nieinercjalnym i długo w nim będziemy przebywać, to po prostu tutaj na Ziemi czas, który upłynie do naszego powrotu, będzie dużo dłuższy niż ten nasz lokalny.
Czyli na przykład tego doświadczamy za każdym razem, kiedy się poruszamy z jakąś tam prędkością względem innych naszych kolegów.
Tylko w niewielkim stopniu.
W bardzo niewielkim stopniu.
Tak.
Bardziej jest to widoczne na przykład na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, ale też to są chyba ułamki sekund.
Znaczy, po pierwsze, należy odpowiedzieć, że jest dokładnie tak, jak pytający napisał, czy powiedział. Napisał raczej. Mianowicie dylatacja czasu powoduje naszą podróż w przyszłość ze zwiększonym tempem. Tyle tylko, że kluczowym elementem tego pytania, moim <laughs> zdaniem, jest nieograniczone środki. Przyspieszenie do znaczących prędkości jest niezwykle kosztowne, niezwykle trudne. Znaczących prędkości, czyli prędkości, które są znaczącym ułamkiem prędkości światła. Wszystko, co mierzy się w pojedynczych kilometrach na sekundę, no niestety nie jest dużą zmianą, niestety, na szczęście trudno powiedzieć, nie powoduje dużej zmiany tempa upływu czasu.
Dopiero gdybyśmy no, rozpędzili się na przykład do prędkości takich jak 1/10 prędkości światła, 0,2 prędkości światła, ale to są dziesiątki i setki kilometrów na sekundę.
Tak. Pozostaje oczywiście, problemy techniczne i finansowe są z tym związane, ale pozostaje też pytanie o, no nazwijmy to sensowność takiej podróży, ponieważ odczucie nasze, czyli podróżującego w czasie, długości upływu czasu w żaden sposób się nie zmienia.
Problemy techniczne są gigantyczne.
Różnica jest tylko taka, że aby odbyć taką podróż, to trzeba się dać zamknąć prawdopodobnie w kapsule właśnie takiej kosmicznej.
No właśnie.
I to mogłoby być umiarkowanie atrakcyjne, ale oczywiście w tą stronę da się przyspieszyć, bo to tak naprawdę jest przyspieszenie jak gdyby upływu
Czasu zewnętrznego.
czasu zewnętrznego, tak, czyli względem układu, który pozostawiamy inercjalnego, jaki jest powiedzmy w przybliżeniu tutaj na Ziemi.
Słuchajcie, dziękuję Wam za szybką odpowiedź. No i wracamy do regularnego materiału, do regularnej kanapy.
To dzięki swemu zdziwieniu ludzie zaczęli poznawać świat w sposób naukowy. Gdy umiesz się dziwić, stawiasz pytania. A co jeśli nie wiesz, jak na nie odpowiedzieć? Zapytaj naszych naukowców.
Witam Was w kolejnym odcinku Kanapy Fizyków. Panowie, dostaliśmy takie pytanie, po co są strefy czasowe, po co jest czas letni i zimowy i gdyby było trzeba wybrać któryś z nich, to który?
Ja może zacznę od tego, że jak Państwo wiedzą, bardzo ciężko jest mierzyć czas, jakbyśmy wrócili, powiedzmy, wyobraźnią do czasów rzędu 10 tysięcy lat temu, to odmierzanie czasu było na pewno dużym wyzwaniem technologicznym, cywilizacyjnym. W ogóle potrzeba tego się gdzieś tam pojawiała. Pewnie bardziej się pojawiła z chwilą, kiedy człowiek zaczął uprawiać ziemię, ale więc właśnie mniej więcej 10 tysięcy lat temu. I okazało się wtedy, że najlepszym sposobem odliczenia czasu, albo jednym z takich najlepszych jest patrzenie na pewne zjawiska astronomiczne. Wiąże się to z tym, że ruch Ziemi, ruch obrotowy względem osi własnej jest dosyć stabilny. To znaczy to, że on nie jest doskonale jednostajny, to wiemy dopiero dzisiaj, gdzie mierzymy czas za pomocą zegarów atomowych i wtedy takie różne dziwne efekty, na przykład związane z porą roku i z dystrybucją mas na Ziemi, związane z opadem śniegu na powierzchni albo ze zmianą wilgotności, które wiążą się z takimi zmianami rzędu 100 milisekund. Te rzeczy możemy obserwować, ale wcześniej takie rzeczy były niezauważalne, w związku z tym widać było, że ten czas wynikający z obrotu Ziemi jest dosyć jednostajny. I teraz drugą rzeczą, która jest też niesłychanie cykliczna, jest ruch orbitalny Ziemi. Ten ruch orbitalny Ziemi się odbywa po elipsie, jak dzisiaj wiemy, przy czym Słońce znajduje się w ognisku tej elipsy. W związku z czym tak naprawdę ten ruch <clears throat> orbitalny złożony z ruchem obrotowym, przez to, że ruch orbitalny nie odbywa się ze stałą prędkością, tylko ze zmienną, bo jest ruchem po elipsie, w związku z czym i zmienia się odległość od Słońca.
Może widzowie nie będą wiedzieli. Wyobraźcie sobie, że tu mamy masę, Słońce, a tu mamy planetę, która tak ziu, i wolno, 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 ziu, szybciej.
Tak. Tak. No, z gruba biorąc tak.
No tak, to kometa, ale
No ale z gruba biorąc tak, to znaczy, że krótko mówiąc, te obroty Ziemi, które zimą u nas akuratnie, Ziemia jest bliżej Słońca, one powodują
No ale właśnie o to chodzi, że po elipsie
naszą zimą na północnej półkuli
naszą zimą na półkuli północnej, jak mówię u nas, tak? Sytuacja jest taka, że moment, kiedy chcielibyśmy powiedzieć, że jest południe, czyli że Słońce jest najwyżej nad horyzontem, ten moment jest troszeczkę inny, się troszeczkę też przesuwa w stosunku do dnia. I to powoduje, że generalnie rzecz biorąc jest czymś innym czas, który chcielibyśmy dla danego miejsca ustanowić taki, że będzie zawsze o godzinie 12 w południe będzie Słońce najwyżej nad horyzontem. Okazuje się, że to jest trudne do zrobienia, czy wręcz niemożliwe. To znaczy, że to lokalnie to się troszeczkę przesuwa, ta maksymalna wysokość Słońca w stosunku do tej równo odmierzanej godziny 12.
zatacza taką ósemkę. No, można to nawet sfotografować analema.
Tak, i to się nazywa tak, tak. I teraz, więc jesteśmy w tej chwili przy pojęciu tego, że mamy czas lokalny, czyli w danym miejscu mamy ten czas odmierzany Najpierw w sposób bardzo naturalny, to znaczy, że chcielibyśmy, że godzina 12 to jest ta godzina, kiedy słońce jest najwyżej nad horyzontem. Potem się okazuje, że tak naprawdę to się troszeczkę zmienia i ta godzina 12 nam się troszeczkę rozmywa z położeniem najwyższym słońca. Potem zaczęliśmy komunikować się z sąsiadami i na przykład w momencie, kiedy wprowadziliśmy rozkłady kolejowe, to się okazało, że czyli gdzieś w XIX wieku, okazało się, że czas odmierzany w jednym miejscu i czas odmierzany w drugim muszą ze sobą podlegać jakiejś synchronizacji.
To podobno był punkt wyjścia.
Tak.
Bo jakby wracając trochę do twojej historycznej strony, to proszę Państwa, na starych kościołach średniowiecznych często widywało się tylko jedną wskazówkę godzinową. Ludzie w ogóle sobie nie zadawali, żadnego problemu nie robili z minutami. To jest nowy wynalazek. Była tylko godzinowa. I w każdym mieście był inny czas, no, zgodny jakby z czasem po prostu słonecznym, zegar
Z lokalnym. Tak.
Zazwyczaj
słoneczny.
Dla danego
już tylko
I tak było
południka.
się, tak.
dobrze, to znaczy było w Krakowie inny czas, w Rzeszowie inny, w Lwowie jeszcze inny i tak dalej, i tak dalej. I tak mogłoby być do dzisiaj, gdyby nie to, o czym powiedziałeś. Wprowadzono kolej żelazną. I tu już okazało się, że jak zrobić, jak pociąg wyjeżdża o którejś z Krakowa, to o której godzinie jest w Rzeszowie?
Według jakiego czasu?
Według krakowskiego czy według tamtejszego czasu?
Tak.
Oczywiście można by zrobić tak, że każdy przystanek jest czasem lokalnym, tylko że byłoby to delikatnie mówiąc mało wygodne.
Tylko że ludzie, którzy wsiedli do pociągu, nie znają tego czasu, do którego przyjeżdżają.
Tak. No i
To trzeba było to
No po prostu problem.
no tak.
I wtedy wymyślono strefy czasowe.
usystematyzować.
Tak.
I to jest chyba odpowiedź na pierwsze pytanie naszego widza. Po co są strefy czasowe?
To znaczy strefy czasowe są po to, że jeżeli weźmiemy, że kula ziemska ma 360 stopni dookoła, dzielimy to przez 24 godziny, okazuje się, że każde 15 stopni obrotu Ziemi to jest mniej więcej jedna godzina. Dokładnie jedna godzina. I to powoduje, że co 15 stopni długości geograficznej musimy mieć inny ten unormowany czas. Dlatego, żeśmy zrezygnowali z koncepcji czasu, który jest w każdym miejscu, w każdym miejscu ten rzeczywisty, prawdziwy czas słoneczny, tylko wprowadziliśmy koncepcję stref czasowych po to, żeby na przykład w obszarze państwa móc mieć jedną strefę czasową i w obszarze takiego państwa, powiedzmy, średnich rozmiarów, to znaczy takiego, który się nie rozciąga więcej niż kilkanaście stopni długości geograficznej.
W każdej wiosce, w każdym... Tak.
Duże kraje, jak na przykład Rosja, Stany Zjednoczone, Australia, takie kraje mają kilka stref czasowych na swoim terenie. Australia ma taką ciekawostkę, że ma co pół roku, pół godziny nawet zmiany czasowe.
I to jest dopiero bałagan.
Natomiast na ogół są to co 15 stopni i inne strefy czasowe. No i to powoduje, że Że oczywiście ludzie mogą w synchroniczny sposób oglądać, nie wiem, program telewizyjny w danym miejscu, wiedzą, co to znaczy dana godzina, dlatego że mamy wprowadzone jakieś ujednolicenie tego czasu. No i teraz przyzwyczailiśmy się do tego, że słońce właśnie najwyżej jest nad horyzontem o godzinie 12, a to powoduje, że mniej więcej powiedzmy dla stref tropikalnych, gdzie te różnice pomiędzy zimą i latem są małe, to znaczy, że słońce wstaje gdzieś koło godziny 6, zachodzi koło godziny 6 po południu. I oczywiście jeżeli dalej się poruszamy na północ bądź na południe od stref tropikalnych, latem dzień się bardzo wydłuża, zimą bardzo się skraca. I koncepcja czasu...
To ja wejdę tutaj w słowo, bo jak wiecie, pewnie dużo osób wie, że często podróżuję na oceanie, czyli na równik i mieszkam tam z dzikimi plemionami i tak dalej.
Mhm.
I jest lato, upał niesamowity, 5:00 po południu, a ja wiem, że za godzinę ciach, będzie noc.
Tak.
I to nie tak jak u nas, a troszkę zmieni, bo u nas słońce zachodzi o tak za horyzont.
Tak, tak, tak. Tak.
U nich zachodzi tak.
Tak.
Prędkość jest ta sama, ale z tą prędkością słońce jest dużo niżej
No tak, tak, tak.
Nie trzeba jechać na równik, w Egipcie jest to samo.
niż stąd. Wobec tego zachód słońca to jest zjawisko astronomiczne, które odbywa się krótko, węzłowato i zawsze o tej samej porze.
I zdecydowanie. Tak, tak. No dla...
Natomiast i oni nie mają problemu, że jak ja im opowiadam, słuchajcie, jak ja im opowiadam, że u nas w lecie to jest jasno do 10 wieczór, to oni mi wierzą, bo oni mi ufają, ja ich nie okłamuję. Ale to jest nie. Natomiast jak im mówię, że gdybyśmy stanęli na biegunie północnym, to słońce by chodziło tak w kółko i przez 6 miesięcy nie zaszło i potem dopiero, to oni myślą, że ja już chyba źle się czuję, bo to po prostu jest
<laughs>
Bo tam
niemożliwe.
Tak.
gorąco jest.
Tak, więc, ale
No coś, co wykracza poza nasze doświadczenie, to jest to, co jest niemożliwe.
wracając do tego, co powiedziałeś, w związku z tym, że nie mieszkamy na równiku, różnice między dniem w zimie, długością dnia w zimie i długością dnia w lecie są inne.
Tak. No i to na przykład powoduje, że ptaki lubią być ptakami wędrownymi, dlatego że jak by mieszkały cały czas w Afryce, na przykład bociany, to czas, który by mogły wykorzystać na zdobywanie pożywienia, to jest raptem 12 godzin. A jak przenoszą się do naszej strefy, to czas, który mogą zdobywać na pożywienie dla wykarmienia młodych, to jest nawet 18 godzin, prawda?
18 chyba.
Więc to powoduje, że podejmują ten wysiłek i przelatują do nas, dlatego że tu jest im łatwiej wykarmić młode.
Czyli ptaki lubią czas letni.
Tak, ptaki lubią czas letni. Ja też lubię czas letni, ale to jest inna sprawa.
Znaczy,
Czyli te migracje zawsze są północ-południe?
Natomiast bym powiedział tak. No tak. To znaczy, bo z jednej strony jest uciekanie przed, bo są też migracje wschód-zachód, ale to są troszeczkę inne migracje, bo to są ptaki, które no na przykład gawrony przylatują do nas na zimę, prawda? I to jest populacja, która jest na Uralu w czasie naszego lata, a na naszą zimę przylatuje do nas, dlatego że łatwiej jest zdobyć też pożywienie po prostu. Tam już jest minus 40 bądź minus 50. No ale to dygresja. Natomiast wróćmy jeszcze do czasu letniego. Otóż okazało się, że w czasie mniej więcej jak wprowadzono elektryczność, to zaczęto rozważać to, że tak naprawdę my musimy nie dostosowujemy naszego optymalnego funkcjonowania do czasu trwania dnia. To znaczy, że jeżeli byśmy latem przesunęli te godziny, bo słońce wstaje o 5 rano, a my dopiero wstajemy o 7, więc 2 godziny dnia już istnieje i są zmarnowane, prawda?
Zmarnowane, na próżno słońce świeci.
Więc i w tym czasie właśnie wymyślono to, że a z kolei wieczorem niepotrzebnie świecimy światło i tak dalej, i tak dalej. Więc wymyślono i to się ostatecznie wprowadzono w życie tak naprawdę w czasie I wojny światowej w Niemczech, że wprowadzono zmienny czas, to znaczy, żeby zimą ciągle jednak wstawać, jak jest jasno, a natomiast latem, żeby to wieczorem mieć znacznie dłuższy wieczór, prawda, i iść spać znacznie kurczy, pali światło, tak, i tak dalej, i tak dalej.
Krócej palić światło, krócej zużywać świec i...
Więc to były te czynniki, które spowodowały, czyli taka twarda ekonomia, to znaczy, żeby bardziej optymalnie dostosować czasy kulturowe, w jakich my zwyklibyśmy przeżywać nasz dzień. To znaczy, że wstajemy o 7, a idziemy spać tam, nie wiem, o 23. Natomiast, żeby to bardziej dostosować ten czas umowny do tego naszego kulturowego trybu życia. Więc,
myślę, że angielska nazwa tej zmiany strefy czasowej lepiej oddaje cel, bo to się nazywa czas oszczędzania światła słonecznego w wolnym tłumaczeniu, co dokładnie do tego się sprowadza.
no tak, tak. Tak.
Chodziło o to, żeby wykorzystać lepiej naturalne światło.
Jurku, zorientowałem się, że występujesz w wielu materiałach, które publikujemy jako Instytut na sieci. Natomiast chyba jeszcze nie siedziałeś na kanapie fizyków, więc może jakbyś powiedział kilka słów o sobie.
A to jest rzeczywiście mój debiut tutaj, przed ekranem, ale przez ostatnich wiele, wiele odcinków kanapy debiutowałem już w wersji audio, czyli mój głos słyszeliście w tych wszystkich czołówkach i montowałem większość tych kanap dotychczas, więc tak czuję się tak czy owak już jakby częścią społeczności, chociaż rzeczywiście po raz pierwszy siedzę tutaj.
No dobrze, ale chyba nie zajmujesz się na co dzień montowaniem filmów w instytucie czy <laughs> kręceniem jakichś materiałów?
Oczywiście, że tak, ale ja przy okazji robię też inne rzeczy.
No nie.
No więc może część z widzów mnie kojarzyć z podręczników do programowania w C++. Takie książki kiedyś były, czy może są. Symfonia C++, czy Opus Magnum, czy Misja w nadprzestrzeń. Może to czytaliście. Zajmuję się też również robieniem filmów popularno-naukowych. No ale tak na co dzień w pracy to pracuję w Zakładzie Spektroskopii Jądrowej, w Pracowni Struktury Jądra Atomowego, gdzie przeprowadzamy eksperymenty, w których słuchamy takich cieniutkich sygnałów nadawanych z jąder atomowych, bo ich nie można zobaczyć, są takie małe, ale można je pobudzić i posłuchać, co one nam mówią. To trochę tak, jak jesteście u lekarza. Lekarz... Nie wolno mi dotykać mikrofonu. Lekarz was opukuje i potem słyszy, w jakim stanie są wasze płuca. I tak samo my, żeby dowiedzieć się coś o jądrze atomowym, trzeba je pobudzić, wzbudzić i wtedy zobaczyć, jakie wysyła sygnały, spróbować je systematyzować. Niezwykła praca, taka, w której na co dzień na biurku ma się do czynienia z względnością czasu. Te rzeczy dzieją się nie gdzieś w książkach, tylko na naszych biurkach, w naszych przedmiocie badań.
I faktycznie masz na biurku takie urządzenie?
Tak. I w dodatku muszę powiedzieć, że to jest w gruncie rzeczy najwspanialsze, to znaczy poczucie obcowania z tajemnicą. I nie mówcie mi, nie wykręcajcie się, że nie macie tego samego w waszej pracy. Bo przecież dlatego kiedyś zdecydowaliście, że chcecie zostać naukowcami. To jest niesamowita, intelektualna przygoda. I na tym skończę opowieść o sobie, bo nie lubię rozmawiać o sobie.
Dzięki.
Zapewne i w twojej głowie kłębi się mnóstwo pytań na temat fizycznego świata, w którym żyjemy. Jeśli chciałbyś, abyśmy na te pytania odpowiedzieli, wyślij je na nasz adres mailowy kanapafizykow@ifj.edu.pl.
Możesz też dodać, ile masz lat, wówczas nasi naukowcy dostosują swe odpowiedzi do Twego wieku. Czekamy. Tymczasem do zobaczenia w następnym odcinku.